Cykl audycji Poznać, pokochać i dowiedzieć się, jak chronić ma na celu propagowanie działań proekologicznych na terenie całego Śląska i okolic oraz upowszechnianie zasady zrównoważonego rozwoju i informacji dotyczących źródeł oraz systemów finansowania ochrony środowiska. Kolejny odcinek programu poświęcony został modernizacji systemu kanalizacyjnego w Mysłowicach.
Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Mysłowicach wypełnia ustawę dotyczącą zaopatrzenia w wodę i odbioru ścieków od mieszkańców. Praktycznie rzecz biorąc funkcjonuje dopiero od dwunastu lat na majątku, które zostało przekazane, bo wcześniej jurysdykcję nad tym miały Katowice. Majątek ten ma dużo jeszcze do życzenia, dlatego że sto siedemdziesiąt kilometrów sieci należy jeszcze zmodernizować i praktycznie rzecz biorąc są to sieci wykonane we wszystkich technologiach, jakie tylko były stosowane w wodociągach, a znajdujemy się na terenie eksploatowanym przez górnictwo, co jest dodatkowym takim negatywnym symptomem, żeby tu w ogóle miało to efekt dodatni. Zanim będzie efekt dodatni w Mysłowicach, to to jeszcze dosyć długo potrwa, bo z mojej wiedzy to, to miasto co najmniej przez ostatnie trzydzieści lat miało wielki problem z modernizacją sieci. Dopiero od sześciu lat posiada w ogóle kanalizację sanitarną. Kanalizacja sanitarna była wybudowana praktycznie w całości za środki pożyczone, tak z Narodowego Funduszu, jak z B O S I U, jak również z dotacji unijnej. Dotacja była zbyt mała, bo tylko trzydziestoczteroprocentowa, natomiast sieć, która została zbudowana i technologia jest dosyć kosztowna, bo polega na przepompowywaniu, czyli ciśnieniowej eksploatacji kanalizacji i oddajemy ścieki wszystkie do Sosnowca na oczyszczalnię Radocha. I to jest, jeżeli chodzi o kanalizację, taki etap, powiedzmy sobie, ten główny, największy, zamknięty. W tej chwili dobudowujemy dodatkowe ulice, no ale jest tam algorytm, który trzeba spełnić, tych sto dwadzieścia mieszkańców na kilometr, co w tej chwili nie jest takie proste.
Żeby pozyskać środki, to musi on być niestety, ale zachowany. Natomiast nam bardziej sen w tej chwili z oczu spędza modernizacja sieci wodociągowej. Dlatego, że my jeszcze jesteśmy w bardzo dużej stracie wody. Ta procentowe te straty są jeszcze powyżej dwudziestu pięciu do siedmiu procent. Dlatego jest to zadanie nad wyraz no, dla nas pilne, potrzebne, no bo to są pieniądze, no nie okłamujmy się, mając tak dużą stratę, trudno jest spłacać zobowiązania, które, które wynikają z zaciągniętych pożyczek na budowę kanalizacji. No i wtedy jeszcze przy tym było dwadzieścia kilometrów sieci wodociągowej w samym centrum. Chwała wszystkim za to, że to zostało zrobione. No ale to była taka, taka kropla w morzu potrzeb, już bezwzględnie, bo nie wiem, ale chyba Mysłowice są ostatnim miastem w aglomeracji śląskiej, które uzyskało kanalizację sanitarną. Natomiast chcąc dalej i modernizować tą sieć, no musimy się wspierać e, na przykład funduszem, e, który jest w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska. Tam też jest pewna procedura. Żeby móc z tego skorzystać, musimy mieć dwadzieścia procent zaangażowania środków własnych. Środki własne my posiadamy głównie z amortyzacji majątku, który mamy. No i to praktycznie nie w całości, bo obecnie mamy tego około trzy i pół miliona złotych rocznie.
Sieci kanalizacyjne na terenie miasta mają charakter wyspowy, a w niektórych dzielnicach są fragmentaryczne lub nie ma ich w ogóle.
Nasza kanalizacja jest narażona oczywiście na, na szkody górnicze, które występują na naszym terenie. Tu jest przykład taki, że ta sieć kanalizacyjna na odcinku około czterystu pięciu metrów jest załamana, jest utworzony przeciwspadek oraz niestety nasze studnie wyglądają no, no, tragicznie. Podejrzewamy, że zaszła jakaś reakcja chemiczna w związku z, z materiałem, który został zastosowany tutaj przy naszej budowie kanalizacyjnej wcześniej. Tu wymieniamy odcinek około czterystu pięciu metrów. Tak jak mówiłem, jest załamanie. My używamy materiałów odpornych na szkody górnicze przewidziane do budowy kanalizacji na terenach szkód górniczych, występujących na szkody górnicze. Są rury zastosowane o wydłużonych kielichach. Tak jak powiedziałem, też są odporne i przystosowane do, <clears throat> na te tereny.
Znajdujemy się w tej chwili na ulicy Orła Białego, gdzie wykonujemy inwestycje w związku z dofinansowaniem. Wykonuje to firma, która wygrała przetarg na, jako firma zewnętrzna. Jest, od, długość tego rurociągu jest ponad dwa kilometry łącznie z przyłączami. Obecnie jest stary rurociąg F I sto, a zmieniamy go na F I dwieście dwadzieścia pięć i trzysta piętnaście. Także ze względu, znaczy tak, że znaczenie przede wszystkim na brak awarii, na, na właściwie wyeliminowanie jakichkolwiek awarii wodociągowych, poza tym na, na czystość wody na pewno.
Jakie to będzie miało znaczenie, niech pan powie.
Będzie to miało też znaczenie na ilość wody przekazywanej tym rurociągiem. No a w przyszłości jeszcze jest ten plus, że już w pewnym momencie miasto będzie mogło zrobić nawierzchnię asfaltową, po odnowić drogę bezawaryjnie, czyli nie będzie możliwości, że pod nową nawierzchnią wyjść, wyskoczy jakaś awaria.
Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji w Mysłowicach nie odbiega już od pozostałych firm, które są na naszym regionie. Mamy profesjonalnie wyposażony monitoring. Nasi pracownicy już w tej chwili z precyzją mogą określić wielkość szkód, które są pod ziemią i czy w ogóle są, czy występują awaryjnie. I to jest taki pierwszy etap, który, w którym u nas idzie hierarchia w ogóle zaprojektowania i zaprogramowania modernizacji. Na to nakładają się potrzeby miasta, czyli mieszkańców, bo mieszkańcy też mają swoje potrzeby i na przykład jeżeli miasto z mieszkańcami ustaliło, iż będzie nowa nawierzchnia drogowa, to wiadomą rzeczą jest, że najpierw trzeba wymienić wszystko to, co jest pod tym asfaltem. No i mając do dyspozycji własne służby, możemy to bardziej efektywnie wykonać. Ja Państwu za chwilę, Państwo zobaczycie naszą i pracownię projektową, jak również to, co udało nam się zrobić w ciągu ostatniego niespełna roku, jeżeli chodzi o bazę transportową naszą, siedzibę transportowo-eksploatacyjną, doposażenie tej bazy, jak również jak wyglądają w tej chwili prowadzone roboty modernizacyjne za sprawą naszego oddziału S O W I, jak i brygad przez nas powołanych. Dlatego myślę, że kierunek jest należyty. Ludzie odzyskali taką wiarę, bo czują się naprawdę dowartościowani i wiedzą, że nikt ich tu nie będzie zastępował i mają tą pracę już w miarę stabilną. Moje zadanie jest takie, żeby to wszystko zostało należycie prowadzone pod względem inżynieryjno-technicznym i finansowym. Tak jak powiedziałem, żeby to można było w ogóle robić, to my musimy się posilać środkami Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. I tu trzeba, no, trzeba po prostu dziękować za to, że w ogóle takowe fundusze zostały kiedyś powołane, że funkcjonują, że mamy tam możliwość pozyskania tych środków z odpisu na następną inwestycję. I to jest to, co pozwala optymistycznie patrzeć, iż Mysłowice kiedyś wreszcie te wszystkie swoje wodociągi wybudują, odbudują, zmodernizują i mieszkańcy będą mieli spokój, tak jak w innych miastach. Patrząc na obrzeża naszych sąsiadów, no to człowiek ma się czym inspirować i do czego dążyć. No bo tak Sosnowiec, jak już Jaworzno, oni już zapomnieli o modernizacji, oni już są na tym etapie utrzymania tego wszystkiego, a my jeszcze musimy niestety, czy stety, tak jak powiedziałem, te sto siedemdziesiąt kilometrów zmodernizować.
Inwestycja będzie robiona metodą bezwykopową, metodą przewiertu sterowanego H D D. Polega na tym, że mamy komorę startową i odbiorczą, długości około od stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu metrów odcinki. Wiercimy najpierw pilotem na całej długości odcinka, następnie du-, przy dużych średnicach musimy użyć rozwiertaka, żeby było mniejsza siła wciągania, no i ściągamy rurę na całej długości. Wszystkie przyłącza będziemy robić też metodą bezwykopową za pomocą kreta pneumatycznego, które będziemy przebijać przez drogę na drugą stronę. Czyli nie będzie rozkopów jezdni, tylko będzie co zasuwa, musi być jedna, jeden rozkop.
Praca, praca jest dla nas dalej ta sama, co była. No, my, my pracujemy tak, jak pracowaliśmy wtedy, pracujemy teraz, staramy się wykonywać naszą robotę dokładnie, żeby, żeby był z nas pożytek. Wiadomo, firma Daje nam pracę, daje nam zarobki, z których możemy żyć. piętnaście dwadzieścia lat temu kładło się rury stalowe, trzeba było gwintować. W tej chwili jest wszystko zgrzewane. Są stosowane rury polietylenowe, polifuzyjne. Nie trzeba spawać w tej chwili, tylko, tylko wszystko się zgrzewa. Jest na pewno robota szybciej robiona, dokładniej i, i trwalsze przede wszystkim wszystko jest. Nie, plastik nie koroduje, dlatego liczymy, że przynajmniej sto lat wszystko wytrzyma w tej ziemi, nie? A przede wszystkim no, dużo się zmieniło pozytywnie w temacie sprzętu. Kiedyś nie mieliśmy tyle koparek, porządnych koparek. Pracowaliśmy ostrówkami, które zimą nie zdawały egzaminu. W tej chwili mamy katy, mamy gąsienicówki, yy, mamy przeciski, yy, pracujemy metodą bezwykopową w większości, więc są mniejsze utrudnienia na, na drogach, nie ma, nie ma tyle bałaganu i szybciej przede wszystkim się pracuje, bo, bo jednak sprzęt wykonuje robotę powiedzmy dwóch, trzech pracowników, którzy kiedyś musieli wszystko kopać ręcznie. Nie?
No, na pewno jest duży postęp, bo przybyło dużo sprzętu. Dużo sprzętu nowego. Mamy koparki nowe, wywrotki, Fordy, Transity, dużo narzędzi jest. No, lepszy sprzęt jest po prostu, no, niż kiedyś na początku, jak odłączyliśmy się od Katowic.
No na temat bazy to no, w tej chwili trudno jeszcze powiedzieć, że jest super, ale na pewno nastąpiły zmiany od, od kilku miesięcy, chyba od pół roku nawet ciągnie się remont. Yy, wszystkie szatnie zostają odremontowane, pomieszczenia socjalne, pomieszczenia biurowe, także czekamy jeszcze z niecierpliwością na zmianę ogrzewania, bo, bo też yy, ogrzewanie, które tu było przez dwadzieścia kilka lat, już pomału po prostu jest wyeksploatowane i, i, i niestety trzeba to zmienić. Liczymy na to, że dyrekcja pójdzie w dobrym kierunku, bo w tej chwili jeszcze jest zimowa pora, a my nie mamy ogrzewania. No ale jakoś się uzbrajamy w cierpliwość i liczymy, że to wszystko będzie dobrze.
Baza na przykład nie była remontowana tam o dwadzieścia lat, bo pracuję tutaj praktycznie od początku, jak ta baza istniała. No była zaniedbana baza. Teraz wiadomo, dużo takich robót jest budowlanych, remontowych, malowania, wymiany, natryski mamy zrobione nowe. No, no, z radością przychodzi się do pracy, jest inna atmosfera też.
Technologia, jak w każdej dziedzinie, jest z wielkim postępem. My, mając świadomość, że nie robimy tego na tymczasem, tylko amortyzacja środka takiego zmodernizowanego to jest dwa i pół procent rocznie, czyli jakby na to nie popatrzeć, czterdzieści lat. Do tego muszą być użyte odpowiednie materiały, technologie odpowiednie. Staramy się unifikować wszystko i typ-, stypizować tak, żeby następne pokolenie nie miało problemu, że w tym miejscu jest taka, a, ta, a nie inna rura, że do niej można się dogrzać tylko taką samą rurą. No, musicie Państwo wiedzieć, że na rynku jest tyle produktów, tak jak w każdej dziedzinie. Natomiast na tak trudnym terenie jak Mysłowice, obarczonym szkodami górniczymi, nie można sobie pozwolić na dowolność. Tu zabudowane materiały muszą odpowiadać wszelkim możliwym dzisiaj rygorom, do których już technologie doszły. Także na to wszystko mamy baczenie, dlatego nasz zespół jest nadzorujący, nasz zespół jest projektujący, bierzemy za to pełną odpowiedzialność, no bo to są pieniądze społeczeństwa całych Mysłowic. Także ja uważam, że jeżeli dalej będziemy mogli to mm, czynić, to w przeciągu jakichś pięciu lat nasze wodociągi no, nie, były, nie powinny już odbiegać tym, które są u sąsiadów, czyli będziemy, po-, powinniśmy mieć zmodernizowaną całość.
Dodatkowym problemem są ogromne straty wody, które miasto kupuje w Górnośląskim Przedsiębiorstwie Wodociągów. Wszystkie te problemy mają ogromny wpływ na środowisko.
W ostatnich dwóch latach miejskie przedsiębiorstwo wymieniło około dziesięciu, dziesięciu kilometrów sieci zdegradowanej sieci, gdzie występowały duże straty wody i na te inwestycje występowaliśmy z wnioskiem do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska o dofinansowanie wymiany tych, tych sieci. Częściowo w zeszłym roku pozyskaliśmy około dwa miliony złotych pożyczki na inwestycje. Wymieniliśmy sieci, infrastrukturę w ulicy Nowowiejskiego, Jesionowa, Migdałowa, ulica Dolna. To wszystko, to wszystko dzięki właśnie środkom z funduszy, z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. Wymieniliśmy również, wybudowaliśmy sieć kanalizacyjną, również z środków, z środków z funduszu. Dzięki temu Część mieszkańców z ulic Migdałowej, Jesionowej, Gagarina, Kościelnej mogło korzystać, mogło pozbyć się zbiorników bezodpływowych, czyli szamb, i podłączyć się do, do kanalizacji. Również te finansowanie, również podłączenie też było finansowane z środków z zewnątrz. W przyszłym roku Miejskie Przedsiębiorstwo zaplanowało, zaplanowało też duże inwestycje, wymiany około trzech kilometrów ulicy Laryskiej, wymiany ulicy sieci w ulicy Gagar-, Granicznej, w ulicy Ziętka. Też będziemy planować złożyć, przygotować całą dokumentację i złożyć, złożyć wniosek o pożyczkę. W tej chwili wykonywana jest inwestycja w ulicy Orła Białego. Tam planowana jest wymiana sieci, gdzie straty stanowią ponad czterdzieści procent metrów sześciennych wody zakupionej. Tam złożyliśmy wniosek na tą ulicę, na wymianę tej sieci złożyliśmy wniosek z końcem grudnia i czekamy właśnie na, na, na rezultaty, tak? Czy, czy fundusz przygotuje umowę i czy będziemy mogli również skorzystać, sko-, skorzystać z środków zewnętrznych na tą ulicę.
Aby poprawić niekorzystną sytuację, podjęto decyzję o realizacji inwestycji dotyczącej uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej i od kilku lat realizowany jest w Mysłowicach projekt ze środków unijnych. Ogromnym wsparciem dla Mysłowic są też środki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.
Są to pożyczki na warunkach preferencyjnych do trzech i pół procent. Po wykonaniu, po czterech, trzech latach można starać się, po spłaceniu pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent można starać się o umorzenie danej pożyczki. Czyli w wysokości wartość tak naprawdę około czterdzieści procent może być, wartości inwestycji może być umorzona. W przypadku, w przypadku sieci kanalizacyjnej spółka będzie się starać, teraz jest ogłoszony konkurs, będzie to maj lub czerwiec z programu Infrastruktura i Środowisko. Tam, tam jest możliwość uzyskania do osiem, do, w naszym przypadku do sześćdziesięciu trzech procent bezzwrotnej dotacji, no ale na rozbudowę kanalizacji przede wszystkim i na modernizację sieci ogólnospławnej. Tam przygotowujemy w tej chwili dokumentację, koncepcję na przebudowę systemu tłocznego w ulicy Plebiscytowej, ulicy Świerczyny, w ulicy Obrzeżnej Północnej yy, i w ulicy Janowskiej.
Po wprowadzeniu nowego schematu organizacyjnego powołaliśmy również własne biuro projektów, które ma za zadanie przede wszystkim zaprojektować, skrócić czas projektu. Chcę Państwu powiedzieć, że do niedawna to w outsourcingu czekaliśmy na projekt osiemnaście, nawet więcej miesięcy i to jeszcze pod wielkim znakiem zapytania, żeby on był.
Obecnie robimy te projekty sami, co nam i kosztowo jest łatwiej, ale przede wszystkim mamy nad tym większe patrzenie. Dodatkowo powołaliśmy własny, samodzielny oddział wykonania inwestycji i to jest dodatkowy dla nas grant, czyli możemy również zrobić tych sieci trochę więcej. I tu trzeba się ukłonić w kierunku Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, że zaaprobował ten nasz stan, czyli to, że my wykonujemy sami te projekty i sami realizujemy w większości te inwestycje na tyle, na ile mamy sprzęt, bo trudno, żebyśmy się dosprzętowili na roboty, które dla nas będą jednostkowe. Do tego sprzętu żeśmy nawet nie myśleli i nie kupowali.
Tak naprawdę wymiana, wymiana tych sieci, tych środków zosta-, jest uwzględniona w amortyzacji sieci. Amortyzacja sieci jest, jest wskaźnikiem, która jest, którą należy włożyć zgodnie z rozporządzeniem taryfowym w cenę wody i ścieki. Tak? W przypadku niewymiany, niewymiany takiej sieci straty pogłębiają się, pogłębiają się też ilość awarii, tym samym pogłębiają się, zwiększają się koszty wodociągów na daną inwestycję, więc czy wymienimy, czy nie zostawimy to, no to na pewno, na pewno jakiś, jakiś wpływ na, na taryfę ma, tak? Jeżeli wymienimy, tak jak pan prezes mówił, około tych stu siedemdziesięciu kilometrów sieci, te straty zmniejszą się na około, około piętnastu do dziesięciu procent wskaźnika w tej chwili. No i jest to, jest to dodatkowy przychód dla spółki, dzięki temu możemy wykonać jakieś kolejne inwestycje, rozbudowywać kanalizację, czy pomyśleć o własnym ujęciu, pomyśleć o własnej oczyszczalni.
Program finansowany jest przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach.